Strasznego domu.
Ja prowadzę, za mną.
O, już kawałek jesteśmy, nie?
Kamykowa, na ulicy Kamykowej, jedziemy.
Jedziemy. Sor...
Jesteśmy, prawie jesteśmy.
Prawie jesteśmy, zaraz! O, wszyscy jesteśmy na straszny dom. Czekaj, zaraz jesteśmy. Uff. Jesteśmy. Nie, to psy. Dobrze, nie widzą. Ok. Za dużo psy tu są. Przepraszam wszyscy. Jesteśmy. Tu jest ten straszny dom. Nadia opowie, co tam było. Przepraszam za głośno, bo są psy żelać.
Nie wiem, co tam jest. Nie byłam tam w środku przecież.
Nie, wojna, żeby.
Wojna tam chyba mieszkała. Chyba.
No chyba wojna, chyba. Tutaj było. Przepraszam wszystko, za, za dużo psy.